Hejka, siemanko, mogę tutaj odłożyć?
Oczywiście.
Dobra, super, to mi potem będzie potrzebne.
Do czego ci będzie to potrzebne?
Zobaczycie w swoim czasie.
Mamy mało czasu jak coś.
To jest ten czas.
Dawaj plecak.
Dobra, ale to potrzebuję dwóch ochotników.
Chcemy plecak.
Ochotników dwóch.
No
Teraz, raz, raz. Proszę, jedna osoba. Uwaga, gramy koncert. Za 3, 2, 1.
Co, wszystko dobrze?
Muzyka to jest moje tutaj drugie imię.
Ale to nie jest program muzyczny.
No wiem, mówię, że nie umiem praktycznie na niczym grać, ale po prostu mam taką zajawę.
Ja mam dla ciebie pomysł, patrz.
O.
Super.
Jezu.
Co jest?
No i co ja mam coś z tym zrobić, tak?
To czekaj, na podstawie twojego głosu, jak myślisz, Jeżeli ten basen by ożył, jakie by dźwięki z siebie wydawał?
no? Przepraszam, już się nie będę śmiać, przepraszam.
Ej, a co myślisz o stopach? Lubisz stopy?
Szczerze, jak są ładne, umalowane, takie kobiece stópki.
No to patrz, jakie piękne! Piękne.
Jezu, Faustyna, bałam się tego.
To jakby idealne, nie?
Jestem z Częstochowy. Może troszkę jesteś zaskoczony, bo bardzo dużo osób dzisiaj jest.
To prawda, mamy bardzo wielu kandydatów z Częstochowy.
Ale ja się nie chowam.
Ach.
Taki żarcik na rozluźnienie.
Ona wychodzi.
One spadają. To nie mój rozmiar stópki, kochane.
A jakbyś miała je zareklamować?
Jak widzicie, nawet w takich butach czuję się jak wygrana.
A dobry materiał?
No jak tak chcesz miźnąć sobie?
Pytam, okej.
Nie masz pomalowanych paznokci? Nie jest to problem. Już w tych zawsze będą pomalowane, pięknie przycięte i każdy stópkarz będzie mógł na nie patrzeć.
No też prawda.
I mam to zareklamować, tak?
Wyobraź sobie, że my widzimy ciebie na ekranie telefonu.
Dostajesz współpracę z gumowymi kaczkami.
Moi drodzy, pamiętajcie zawsze, najważniejsze hasło. Trzymamy się za pały. Jestem Zapała, mam nazwisko Zapała, więc trzymamy się za pały. Let's go.
Jest okej.
Słuchajcie, Francja to jest miasto miłości. A co o tym świadczy? Michu.
Czego się spodziewać?
Michu.
Ja pierdzielę.
Michu, musisz przyjąć.
Ale o co ty mnie prosisz?
O rękę.
A jakieś słowa miłości?
Się nie odmawia. No kocham cię, Michu.
Powiedz tak! Powiedz tak! Powiedz tak! No dobra, no!
Co ja robię?